Cześć, <clears throat> witam. Czy tak jak ja, <clears throat> przepraszam, macie problem z książkami w wielkich formatach? A to gdzieś wystają, a to nigdzie się nie mieszczą, a to trzeba kłaść na płask. Więc jak sobie z nimi radzicie? Pokażę dzisiaj właśnie takie wielkoformatowe książki, które mam w swojej bibliotece i nie tylko, no i które mi ten problem sprawiają. A Pan Tadeusz. Pan Tadeusz, reprint z ilustracjami Andriolego, tymi z pierwszego wydania. Wydanie przepiękne, polecam. Dobrze jest mieć je w domu, bo naprawdę edytorsko cudowne, no ale taka zawali droga. Następnie Mistrz i Małgorzata. Przecudne wydanie, które otrzymałam w prezencie od jednej z moich widzek i również cudowne ilustracje. Złota obwoluta. No i leży nomen omen na panu Tadeuszu. Następnie coś najnowszego, co otrzymałam w prezencie. Taki właśnie oto format. To jest książka Iwony Chmielewskiej Dwoje ludzi. To jest tak zwana książka graficzna, ponieważ autorka napisała tekst i tę książkę przecudnie zilustrowała. Jeżeli chodzi o tekst, to są takie zwrotki pewne, ilustrujące pewne zachowania damsko-męskie. Gdy dwoje ludzi żyje razem, to łatwiej jest im, bo są razem. I jest im trudniej, <clears throat> bo są razem. A takie ilustracje i do tej niekiedy są sobie nieodzowni, jak maszt i żagiel. Jedno bez drugiego traci sens, a razem mogą odbywać najdalsze podróże. Książka przecudna, przemądra, pięknie ilustrowana, najnowsza, wydanie Media Rodzina. Znaczy, co to mamy już? Październik, więc przypominam Wam o prezentach pod choinkę. Książka z biblioteki <clears throat> z wierszami, nietypowy format. Tak wygląda. Tytuł Horoskop. Pamiętnik ze współczesnej poezji polskiej ułożyła na każdy dzień roku Anna Kamieńska. Książka podzielona jest na miesiące, styczeń, luty i każdy dzień ilustrowany jest fragmentem wiersza. Ale jakie przecudne wlepki.
Co tam mamy? Aha, październik. Dzisiaj jest Dzień Nauczyciela, czyli 14 października. Wiersz jest taki Pawła Hertza, Małe Ody. Mała ziemio, przytułku ludów jedno życie za krótkie bywa. Dla dwóch pieśni, dwóch wiosen, dwóch trudów jedna pieśń jest tylko prawdziwa. A na jutro, czyli 15 października, Jan Twardowski, Sprawiedliwość. To, co mam i to, czego nie mam, nawet to, czego nie mam komu dać, zawsze jest komuś potrzebne. Jest noc, żeby był dzień, ciemno, żeby świeciła gwiazda. Jest ostatnie spotkanie i rozłąka pierwsza. A więc horoskop. Pewnie można gdzieś zdobyć na Allegro. Wiersze cudownie dobrane, polecam. No i teraz z naszej biblioteki poszłam tam i zobaczyłam taki obrzępoleniec, bez już tego grzbietu, ale wydanie było piękne. To jest rok 1954, Państwowy Instytut Wydawniczy, Monachomachia Ignacego Krasickiego. Piękna oprawa, ale też zachwycające ilustracje Antoniego Uniechowskiego. A my wszyscy znamy tę zwrotkę. W mieście, którego nazwiska nie powiem, nic to albowiem do rzeczy nie przyda, w mieście, ponieważ zbiór pustek tak zowiem, w godnym siedlisku i chłopa i Żyda, w mieście gród ziemstwo trzymało, albowiem stare zamczysko pustoty ohyda, było 3 karczmy, bram 4 ułomki, klasztorów 9 i gdzieniegdzie domki. A tak Antoni Uniechowski zilustrował naradę przedbitewną dwóch mnisich zakonów. No dzisiaj już biały kruk sypiący się niestety. I w bibliotece znalazłam książkę Terry Pratchett, Opowieść ze świata dysku, Ostatni bohater, ilustracje Paula Kidby. Niczego nie wiem o Terrym Pratchetcie, ani o świecie dysku. Tak, ani o świecie dysku, ale zafascynowały mnie ilustracje. Ilustracje tego pana Paula Kidby. Jedna z nich najpiękniejsza jest taka. Więc wpisujcie, jeżeli coś wiecie o Pratchetcie i jego świecie dysku. I jeden rozdział mnie zafascynował. Rasy smoków bagiennych. Pierwsze. Kursor gładki zwraca uwagę wydłużony kształt nozdrzy. Drugie. Optymista ranking. Dobroduszny, rzadko Wybucha i tych smoków jest 38. Przepięknie inne ilustracje. Widzicie, że format <clears throat> nietypowy. No i na koniec książka, którą dostałam w prezencie i książka zawsze na czasie. Tytuł: Sufrażystki i sufrażetki. Walka o równość. David Roberts z przedmową Lauren Laverne. To są prawdziwa, inspirująca historia nieustraszonych kobiet i mężczyzn, którzy ramię w ramię walczyli o uzyskanie praw wyborczych przez kobiety. Bardzo mądra, bardzo ciekawa książka, wspaniale ilustrowana, żeby każdy te treści zrozumiał. Bardzo mi się podobały tytuły rozdziałów, na przykład Zepsuta ryba i zgniłe jaja, albo Sufrażetka w schowku na namioty, albo Kwas, atrament i bomby zapalające, Śmierć na wyścigach, łup, ciach, trach, cs. I teraz Wam pokażę, jeżeli nie wiecie, bo ja też nie wiedziałam, jaka jest różnica między sufrażystkami a sufrażetkami. To tutaj są specjalnie zilustrowane dwie strony. A ten rozdział Rach, ciach, ciach, łup, ciach i tas to jest rozdział poświęcony ulubioną bronią sufrażetek w ich wojnie o równe prawa były przedmioty użytku domowego. Do niszczenia mienia używano takich przedmiotów jak tasaki do mięsa, nożyczki, młoteczki do tofi, buty i one są tutaj na rysunku pokazane. Jeszcze raz powtarzam w tym filmie, zbliża się Boże Narodzenie i trzeba pomyśleć o książkach pod choinkę. Ta jest jak znalazł. Wracam do <clears throat> tytułu filmu, czyli książki dużych formatów. Jak sobie z nimi radzicie? Czy kupujecie? Może macie jakiś sposób na przechowywanie? Może trzeba robić wyższe półki? Wszystkie porady przyjmę z wdzięcznością. Dziękuję. Do zobaczenia.